Ryszard Henryk Kozłowski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan profesor dla Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Krzeszowickiej, jak dobrze pamiętam, prowadził już ładnych parę lat temu wykłady na temat możliwości geotermii w regionie ziemi krzeszowickiej, tutaj na naszej ziemi krakowskiej, na zachód od Krakowa. Pamięta pan jeszcze te spotkania?
Tak, jak najbardziej. Od tego czasu jeszcze jestem wzbogacony w pewną wiedzę, bo rzeczywiście Małopolska, szczególnie tutaj rejon Krakowa, tu się spotykają trzy pasy wód geotermalnych. Jeden prowadzi aż od Austrii, z Wiednia, drugi z Przedkarpat, a trzeci aż tutaj z zachodu. Także warunki powinny być idealne, żeby tą energię wód geotermalnych wykorzystać. Z tym, że tutaj słyszałem, że prawdopodobnie AGH proponuje 200 metrów.
Nie, nie, nie.
Nie?
2 kilometry, dwa odwierty próbne na głębokość około 2 kilometrów.
Myślę, że 2 kilometry to jest troszkę za mało, dlatego że na 3/4 powierzchni Polski zalega wapień muszlowy. I w wapieniu muszlowym są najlepsze warunki korzystania z wód geotermalnych, dlatego że my po odebraniu energii ciepła tych wód, wodę musimy wprowadzić do otworu chłonnego. I wtedy nie będzie problemów, jeżeli to będzie woda z wapienia muszlowego, bo on nie jest taki zmineralizowany silnie.
Rozumiem. Panie profesorze, te odwierty mają być w regionie MiĘKiNi, a to jest wygasły wulkan, porfir miękiński, taki charakterystyczny czerwony kamień, bardzo w Krakowie popularny w formie bruku czy różnych detali architektonicznych, choćby na Wawelu. I to jest wygasły wulkan. I czy w związku z tym te szanse na pozyskanie tej gorącej wody geotermalnej rosną?
Jak najbardziej. Ja bym mimo wszystko, na przykład burmistrz może wystąpić do archiwum Instytutu Geologicznego. Instytut podlega pod Ministerstwo Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i oni mają dokumentację wszystkich otworów wykonanych. Także tutaj nawet w pobliżu, w sąsiedztwie byłoby dobrze, bezpłatnie otrzymuje się taką informację, bo myśmy jako społeczeństwo kiedyś to wszystko zapłacili. Tak gdyby właśnie taki ruch dokonać. Ale warunki tam powinny być dobre. Osobiście uważam, że przy 3 kilometrach, no ale Instytut Geologiczny ma archiwizację, niech sprawdzi.
Rozumiem. Panie profesorze, czy ziemia krzeszowicka pod względem geologicznym można powiedzieć, że jest wyjątkowa ze względu na te właśnie wulkany wygasłe, na mnogość różnych skał w jednym regionie, w małym miejscu, po prostu skupisko wszelkich fenomenów, łącznie nawet z agatami?
Tak, na pewno tak. Z tym, że te wulkany sięgają aż do Do Sudet, wtedy się Sudety wypiętrzały w tym okresie. No i po drugiej stronie do tak Krzeszowice i jeszcze dalej. Także warunki powinny być bardzo dobre.
Rozumiem. Dziękujemy panu profesorowi Ryszardowi Henrykowi Kozłowskiemu za krótką rozmowę. Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich Krzeszowian i życzę, aby jak najszybciej tą wodę ciepłą mieli, aby korzystali z basenów kąpielowych i z energii ogrzewalnictwa, a nawet i produkcji prądu elektrycznego. Tego życzę.
Dziękujemy bardzo.